Jak zorganizować badanie DNA? Macie na to kilka sposobów. Po pierwsze, można zrobić badanie zupełnie samodzielnie w domu. Wystarczy zamówić zestaw, pobrać próbki, a następnie odesłać je darmowym kurierem lub paczkomatem do laboratorium. Można zamówić też pielęgniarkę do domu, która przyjedzie i pomoże pobrać taki materiał, zajmie się także transportem tych próbek. Trzecią możliwością jest zebranie próbek we własnym zakresie, na przykład materiałów dyskretnych od jednej ze stron i pozostawienie ich w placówce medycznej, gdzie personel medyczny pomoże pobrać Twój materiał, uzupełnić formularz i przekaże próbki do badania. I czwarta możliwość to umówienie kompleksowej wizyty w placówce medycznej wszystkich osób zainteresowanych. Na miejscu personel we wszystkim pomoże. Badania DNA to nie tylko testy na ojcostwo. Jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, napiszcie, jakie testy Was interesują. Chętnie odpowiem na każde pytanie. I obserwujcie po więcej.